Hejka.
Hej, kochana! Ale masz ekstra fryzurę.
Hejka.
O jacie.
Naprawdę podoba ci się?
No jasne.
Trochę się nad nią napracowałam.
Wow, naprawdę.
Trochę chyba całą noc, przecież ona jest strasznie skomplikowana.
Nie, tam nie aż tak.
Ej, no coś ty sama ją sobie zrobiłaś?
Pewnie, że sama. Według tutorialu z internetu.
Ja bym sobie czegoś takiego w życiu nie potrafiła zrobić, serio. Wow.
Ta na pewno mama jej zrobiła.
Co? Nieprawda, sama ją zrobiłam.
No nie wiem, nikt by takiej sam nie zrobił.
Czemu mi nie wierzycie? Naprawdę sama ją robiłam.
Dobra, uspokój się, tylko cię podpuszczam.
Jasne.
Nie musisz tak reagować.
No, po prostu nie chcę być posądzona o kłamstwo.
Dobra, laski, zluzujmy.
Dzień dobry.
Serio, ja wierzę, że zrobiłaś tę fryzurę sama.
Zapraszam was na lekcję.
Jest piękna.
Dzięki.
Daria jest wzorową uczennicą, ale wciąż uważa, że ma za słabe oceny.
Szybciutko zajmujcie miejsca.
Dziewczyna bardzo dużo od siebie wymaga, mimo że nikt nie oczekuje od niej lepszych wyników niż ma obecnie.
Zamknijcie drzwi, dobrze? Słuchajcie, poprawiłam wasze sprawdziany i muszę wam powiedzieć, że poszło wam bardzo dobrze.
Naprawdę?
Rozdam je, a potem sobie porozmawiamy o tych
Kurczę, mam nadzieję, że mi też dobrze
Na
wszystkich błędach, które najczęściej
poszło.
pewno, przecież jesteś świetna z majcy.
popełnialiście.
Jak ze wszystkiego.
No niby tak, ale jeszcze nie jest tak dobrze, jakbym chciała, żeby było.
Proszę.
Dziękuję.
Daria, właściwie nie wiem, dlaczego tak słabo ci poszło. Jeżeli nie rozumiesz nierówności, to przyjdź na zajęcia wyrównawcze. To popracujemy.
Ja? Na zajęcia wyrównawcze?
Ale przecież to nic strasznego. Podciągniesz się z tego materiału.
Ale jak to? O nie! Dostałam tróję!
No właśnie o tym rozmawiamy.
No ale przecież to jest straszne.
No, bez przesady. Masz bardzo dobre oceny z matematyki. Trójkę sobie poprawisz.
No ale pani profesor, mi tak dobrze poszło. Ja się tyle tego uczyłam, tyle zadań zrobiłam.
Daria, nie przesadzaj. Po co te łzy?
Wcale ja nie przesadzam.
Pani profesor, czy ja mogę iść za nią?
Dobrze, idź porozmawiaj z nią i powiedz, żeby się uspokoiła i wracała na lekcję.
Mhm. Dobrze.